Pięć minut temu byliśmy w Hiszpanii, teraz jesteśmy we Francji nagle. I próbujemy zjeść obiad. Okazuje się, że skoro jesteśmy we Francji, to tutaj już wszyscy są po obiedzie, bo jest godzina druga. Więc jesteśmy w restauracji baskijskiej. Właśnie może tutaj nam się uda coś zjeść. Jeszcze muszę powiedzieć, że <clears throat> ciężko się dogadać, bo mimo tego, że jesteśmy dwa kilometry od Hiszpanii, nikt już po hiszpańsku nie mówi. I muszę powiedzieć, że po angielsku też nie. Nie udało się. Słuchajcie, jemy w e, cukierni, <laughs> bo nie ma nic innego otwartego. Zamówiliśmy e, trochę mm, tak losowo, bo nie rozumiemy, ale zrozumieliśmy słowo sałatka, więc zamówiliśmy sałatkę. I to, co zrozumieliśmy, co jest po prostu słone, takie obiadowe, no to zamówiliśmy. Zobaczymy, co tutaj przyjdzie. Jeśli chodzi o wino, <laughs> to mój chłopak zawsze prosi o kartę win, więc próbował się dogadać. I mówi, czy może wybrać wino. A pan mówi, oczywiście, że można wybrać wino. A jakie chcesz, czerwone czy białe? On, czerwone, no to proszę bardzo, już wybrałeś. <laughs> Także też chyba mają tylko jedno. Przyniesie to, co jest. Francuskie miasteczko Ainhoa. Bardzo ładne do zwiedzania. No, restauracji jednak nie mogę polecić.